Witam serdecznie. Dzisiaj miałem dość ciekawą rozmowę, <clears throat> można powiedzieć w sumie z klientami. Tak, miałem ciekawą rozmowę, mianowicie tak bardziej ten temat naszedł, <clears throat> że budujemy pasiekę jakąś eko, powiedzmy taką przydomową, półprzydomową, coś takiego, że chcemy bawić się w ule tego typu, tak? Że w ule tego typu się bawimy, że ja mam mu wykonywać jakieś ule i z czasem by ktoś chciał, żeby po prostu u niego na pasiece się znalazły ule moje <clears throat> i tak dalej, i tak dalej. Na ten czas, który jest teraz i w ogóle, ja powiem tak. Uli jednościennych zaprzestałem robić, ale powiem tak. Ja na już na od razu nie zrobię komuś ula z tego względu, że ja jestem za bardzo taki, że mam coś zapisane w kartce i koniec. Idziemy w miarę po kolei, chyba że dzwonię, ktoś powie, że no nie, albo za jakiś czas, albo coś tam, więc ja też mówię, no dobra, ja jadę dalej, jak się pan kiedyś zastanowi, proszę dzwonić, ja dzwonię już do kolejnego. Prawda? Więc u mnie to tak wygląda. I u mnie da się pozbierać uli w ciągu roku, czy dwóch, czy nawet trzech, czy w ogóle przez 5 lat, to da się pozbierać tych uli, tak? Najlepiej sobie zamawiać po dwa. Ja uważam, że to chyba mi najlepiej wychodzi też. <clears throat> Że po dwa. Nie? I po dwa, i po dwa, i po dwa, i po dwa. I tak, czy na przykład jeden tu, a drugi, no to ja zrobię mu ten jeden i on mówi, że dobra, to ja domówię jeszcze jeden, nie? Czy na przykład ja zrobię te dwa i ktoś powie od razu, że dobra, to ja domówię jeszcze jeden, na przykład. Wtedy od razu jeszcze jest gdzieś tam wpięty, nie? Może ktoś wyskoczy i ja cofnę się do niego, nie? Że zadzwonię z powrotem do niego. Nie? Bo zrobię kolejny Wielkopolski, dzwonię do kogoś, ktoś mówi, że nie. Mówię, aha, tu ten jeden chciał, bo kupił już dwa, masz, nie? Pach, pach, masz, już wtedy masz, nie? Wtedy, no ale to ma wtedy ręce i nogi, tak fajnie, nie? To działa. Te ule ja robię po kolei, na spokojnie, powoli, ja uważam, że to ma jakiś sens, dlatego te ule są takie nie inne. I teraz tak, i pomysł jest taki, mój, że ktoś by tak chciał, jest początkujący i by chciał zabrnąć w takie coś, To ja proponuję fajną rzecz. Dzisiaj nawet obejrzałem sobie OLX-a, tak? Dwa korpusy, dennica, wszystko, siatka, wkładka, inne duperele, powałka, daszek, tak? Fajny, offsetowy. Ja znalazłem ule jednościenne, co jeszcze nie była, że sama deska na wpusty, tylko że one były, jeszcze miały taką z przodu taką ramkę i z tyłu ramkę i to tak jakby można było za tą ramkę też złapać ten korpus, to jest raz, a drugi raz, co? Ta ramka, ona tutaj zrobiła ten sztuczny wręg i to wszystko się lepiej kupy trzymało, mówię wam. <coughs> I one miały, słuchajcie, tą dennicę miały i to były dwa korpusy, powałka, daszek, dennica za 250 zł, no. No to mnie to się kompletnie nie opłaca tłuc jakiegoś czegoś, co komuś się zrobią szpary i w ogóle. Dla początkujących lepiej jest taki ul lepszy, z pełnej dechy i w ogóle tralala, nie? No i chociaż takie sobie coś kupić, bo i można sobie na przykład, mamy w planach mieć 5-10 uli, tak? A na początku chcemy mieć, nie wiem, 2, 3, 4. No to sobie kupicie jednościenne już teraz. Takie. I one tak drogo nie wyjdą, tak? Podstawowe komplety, które będą nam w zasadzie potrzebne jakby na pierwszy rok. Jak mamy odkłady, to nam jest potrzebny ten zasadniczy komplet, te dwa korpusy. Jak chcemy zimować na jednym korpusie, no to mamy wszystko, tak? Więc i tak. I co? Aha, i potem do tego ula drewnianego możemy dorobić, że ja do niego dorobię maty boczne, górne z czasem i tak dalej i on się zrobi półtrzcinowy. Możemy nawet do niego dennicę dorobić trzcinową, że ta rodzina, która będzie właściwie zimowała, to będzie sobie na trzcince zimowała. Nie? Tak, dodatkowo ja uważam, że te jednościenne później można stawiać na moich tych tu, bo to i trzeba szukać bezwręgowych, tak? Prostych, na płasko leżących korpusów. Że tak. Z czym grubszej deski uważam, że też lepiej. Te właśnie z tą ramką by tak pasowały, że jakbyśmy położyli, to ta ramka z tej jednej, to by tu dochodziła bardziej do tego kantu. Fajnie by było. One by pasowały, nie? Jakoś. Tu gdzieś by była, nie? Ale tu i to by było tak jak lepiej by było. Nie? Wizualnie w ogóle nawet. I to, żebyśmy mogli sobie na lato dostawiać tą drewnianą, żebyśmy mogli sobie później może te, jakbyśmy mieli więcej tych uli trzcinowych, to byśmy wtedy mogli te właściwe rodziny na zimowanie bardziej porozrzucać po tych trzcinowych, nie? Tak można kombinować. To może trzeba u mnie wejść na pasiekę i sobie zobaczyć, że to, co rodzina zimuje, to te gniazdo jest elegancko, tak? Na trzcinowych, czy tam na włociowych jeden ten, nie?
Jeden pies. Słuchajcie. Taka filozofia. Słomkę zgubiłem. I dalej jadąc za ciosem. Za ciosem, żeby jak najwięcej powiedzieć o tym na jednym filmiku. One te jednościenne będą potem będą lżejsze niż te, więc będzie można sobie na przykład wywozić gdzieś matkę na unasienienie w tych jednościennych. I ta dennica wtedy będzie lekka i to wszystko będzie mega lekkie i będziemy mogli sobie w tych jednościennych na przykład miód nosić, tak w ramkach i różne inne duperele, naprawdę. Czy na przykład jak będziemy chcieli wędzić korpusy na sztaplu, to ten, jak się boimy o te, tak, to na dole dwa korpusy te drewniane, a u góry dopiero postawić ten trzcinowy. Tak? I wtedy w razie czego pójdzie ogień, to nam nie zjara korpusa, jak będziemy odkażać sobie korpusy. Więc ja uważam, że posiadanie korpusów deskowych, tak, na pasiece i tych, to uważam, że to fajnie współgra. No nie? Bo teraz ja się tym wszystkim świetnie bawię tam. Mogę sobie różne rzeczy robić, nawet jak mam korpus deskowy, że jest spaprany, że jest zły, na wymiar wyszło źle, nie? Nawet, że ramka nie chce wejść, w ogóle dramat, to ja go używam na przykład jest teraz na ulu jako trzeci u góry. Bo to jest teraz rozmiar ramki mało, mało ważny. Za chwilę dopiero będzie ważny, to wtedy włożę korpus, to już mam pokręcone, eleganckie korpusy, tak? Więc tak. A te wyciągnę, poprawię sobie tam i one znowu gdzieś zawędrują do jakichś innych uli albo jako coś będą służyć na pasiece, no różnie, tak? Jak mamy dużo tych korpusów, tych z desek, to <clears throat> one potem służą do różnych rzeczy. Ale słuchajcie, to jak się rozpapra po pracowni, to jak wpadnie coś w gardło, to jest dramat. Pióropusze. Słuchajcie, no i co z tymi jednościennymi? Z tymi wręgami ja bym wcale tak nie dzikował, jak mamy pasiekę bardziej stacjonarną i w ogóle te wręgi nie są potrzebne do szczęścia, uważam, nie? Zależy, co tam się dzieje. <laughs> Ale ogólnie uważam, że nie, nie? To nawet bezwręgowy to ja wożę przecież samochodem, kurcza, jeden na drugi w ogóle, nie? I to się nic nie dzieje, naprawdę, nie ma dramatu. Później jak one są już trochę obkitowane, to można złapać za górny korpus i podniesiemy cały ul. Nie? Za ten jak tak chwycę, za ten drugi, gniazdowy, to bym go podniósł całego razem z dennicą, tak. Nie? Po prostu tak się tu przykleją te boki i wcale pszczół się tak nie zgniata, jak się wydaje. Nie? Uważam, że to jest prostsze niż te jakieś tam kanty. I co? I potem możemy sobie się z tym turze możemy dostawić ten drewniany. I też bardzo ważna kwestia, ja uważam, jak szukamy uli jednościennych, no to tak, na OLX znalazłem z taką ramką, że mają taką ramkę, to one naprawdę by tu pasowały, one są fajnie pokręcone. No i ten daszek, wszystko jest fajnie, bo ja uważam pewną ważną bardzo rzecz, jak patrzymy na te nasze korpusy, tak? Że jak są te deski, o, może inaczej.
Że jak są te deski, nie? To jak one są tak, tu, to one nie mogą być po prostu tak na czoło, tak. Bo to, jak będziemy mieli je z latami, to one będą nam się robić. No mówię wam, będą się robić. To ja nie wiem, jakie wkręty musiał tu użyć, żeby to się nie zadziało. <laughs> A teraz tak. A teraz są te na wpusty, czy pióro wpusty, czy tak jakoś tu wchodzą na czopki. To trzeba takie brać ule, nie? One wtedy po czasie nie będą się robić kopnięte. Ja wiem, co się dzieje, dlatego moja konstrukcja ula jest coś jak to, tak? Jednościennego, że ja robię tu tym sztuczny wręg też tak jakby. To się, no ja gdzieś czytałem, że to jest sztuczny wręg, że ja po prostu dokręcę ten wręg do deski, nie? No. I to też się, słuchajcie, trzyma naprawdę, po czasie ja widzę, że bardzo, bardzo ładnie. Bardzo. Więc też jest taka technika jakby tych uli, nie? I co dalej? Co dalej jeszcze? Aha, i uważam w międzyczasie oglądać sobie internety. Czasami trafią się, że ktoś chce sprzedać ule, nie? Słomiane. Że ładne jakieś, że wyglądają na tych zdjęciach w miarę dobrze, nie? Że to się kupy trzyma, że drewno nie jest jakoś wybitnie spróchniałe, nie? Tak, i wtedy uważam, no, jeśli z daszkami jest coś nie tak, no to daszek to jest podstawa zrobić nowy. Tak, i uważam także, że kupowanie starych uli, co w środku mają sieczkę, to nie jest dobry pomysł. I uważam, że do tych uli to kupowanie tych korpusów, że dostawianie, że jak już budujemy pasiekę od nowa, nie? No i dostawianie do tego czegoś, co ma w środku styropiany, waty i inne, to też tak nie do końca bym to widział, tak? No, po prostu jak już chcemy tak podejść naturalistycznie, że zero, zero w ogóle jakiegokolwiek, najmniej sztuczności jak tylko się da, o, nie? To wtedy raczej uważam, że tak. I te stare ule, to też na przykład myślę, że to tutaj, co rozmawiałem, to wielkopolskie, nie? Że miks wielkopolskich. Ale jak ktoś chce mieć pasiekę na przykład 10 uli, no to jak będzie miał na przykład 5 warszawskich zwykłych, uważam, nie? I sobie pozbiera ładne, słomiane, ktoś chce gdzieś posprzedać i w ogóle. I je spróbować odnowić, tak? Jak są gdzieś ubytki od środka. <clears throat> No najpierw trzeba go spróbować trochę obskrobać, nie? Z miotkami tak ładnie, tu trochę szczotką sobie dopomóc. Można go gazetką przywędzić tam trochę tak po prostu, żeby troszeczkę załapało, nie? Bo to trzeba uważać na słomiane. I wtedy, jak mamy go tak obczyszczonego, to pod te druty musimy sobie naciąć trochę trzciny, nie? I ta dziura jak jest duża, to my Wpakujemy tam gliny, musimy mieć glinę, świeżą glinę z rowu, czy w ogóle z rowu glinę musimy mieć i wtedy ja mogę nawet wysłać w takim wiaderku, o. <laughs> Naprawdę, bezproblemowo, tak? Ja pakuję takie wiaderko gliny lub nawet dwa od razu i ja mogę to wysłać. Tak, bezproblemowo, impostem to by można było pewnie wysłać. I ktoś sobie już tak tą glinę wgniata w tą dziurę, obczyszczoną trochę i układa pod te druty tej trzciny. Uważam, że jak te druty są luźne, że już wchodzą w ramkę, to już trzeba się w tym momencie pobawić. Trzeba wziąć drucik, trzeba wziąć, zrobić igłę i wtedy z takiego drutu do wiązania zbrojeń, taki chudziutki, trzeba tutaj poprzeszywać. I najlepiej dodać wtedy trochę trzcinek od wewnątrz, tak dociętych nawet nożyczkami takimi no ogrodniczymi, nie? Żeby tylko było tak, nawet co jedną, żeby zbudować na nowo trochę ściankę. <laughs> I wtedy można to przeszyć w kilku miejscach, żeby ten drut się z powrotem napiął. Ale ja widziałem, że nawet bardzo, bardzo stare ule słomiane, to te druty nie robił się właśnie jakiś dramat. Rzadko widziałem, że były rozciągnięte druty czy coś, nie? Uważam także, że tu za wiele bym nie musiał też dodawać, no zależy jak to jest zepsute. No ale wtedy dziury po myszach czy coś zakleić. Zakleić ładnie i to gliną można zrobić i tą trzcinką, tak, że nawet tą trzcinę można tak przykleić, takie kawałki, nawet nie tak jak cały ten bok, tylko tam gdzie dziura. To przykleić tak do tej gliny i jeszcze tak trochę, nie? I wtedy zrobimy na nowo ścianę. Jeśli są dziury nawet do zewnątrz, można zakleić całość gliną. Ale tą glinę, to tak jak na przykład bym wysłał mokrą w wiaderku, to później ją rozrobić z dużą ilością oleju. Ja nawet jadalny zauważyłem, że jak dodaję rzepakowy i rozrobię ładnie tak, to trochę się zrobi to bardziej plastelinowe jakby i to mniej pęka ta glina. Nie? Ona dłużej schnie, ale mniej pęka. I wtedy on powinien sobie przeschnąć ten ul i jak sobie takie coś przeschnie, to wtedy dopiero go wędzimy na sztaplu. Te warszawskie zwykłe, czy tam poszerzane też są słomiane, widziałem. No to może, jeśli ja widziałem ule tak porobione stare, naprawdę stare ule, że bez wątpienia bym je trochę podrasował i tak dalej, i tak dalej, i one by normalnie działały. Wszystko je miały, nie? Piękne ule, tak? Porobione, słomiane. I to można z starego grata można też bardzo ładnie zrobić.
Tylko trzeba go dobrze uwędzić, tak? Żeby to gorąco przeszło, że czujemy je tu. I żeby trwało długo w takim ulu. Wtedy dzieje się coś takiego, że ten ul naprawdę jest przeodkażony jakby, bo on dostanie temperatury na długi czas, długo. Nie? Na sztaplu jak wędzimy, tak? Musimy wykopać dziurę, narobić tam żaru z dobrego drewna, najlepiej twardego, tak? Może nie wiem, nawet dąb. I wtedy śliwka, coś takiego, jakieś tam ścięcia z jabłonek, czy z przecinki ogrodu, to narobić żaru w tej dziurze i wtedy postawić coś drewnianego, jakąś skrzynkę i ten ul do góry nogami, żeby on tam się nad tym żarem łapał ten temperaturę, nie? I tak się też można stare ule też odnawiać. W razie czego ktoś będzie miał jakieś wizję, że będzie widział takie coś gdzieś, to może wysłać mi zdjęcie na Facebooku, ja kilka najlepiej, jak to wygląda, tak żebym widział dobrze. To ja mu powiem, nie, czy tam warto coś brać. No ja uważam, że niektóre ule to takie, jakby ktoś chciał sprzedać to za stówę, czy za 150 nawet. Zależy w jakim stanie, czy za 50 zł. No zależy jak to, nie? Polska to duża jest, różni ludzie za takie rzeczy sobie chcą, nie? Więc czym taniej, tym lepiej. I wtedy je sobie poodnawiać, tak? A te ramy drewniane, no jeśli nie są spróchniałe, no to tak, a uważam, że jeśli taki ul coś ma, że ma spróchniałe, to po prostu tego już nie rozkręcać jakoś specjalnie może, tylko jakby dorobić do niego nowe narożniki do tego, albo tu coś podokręcać wtedy, nie? Żeby on z powrotem się trzymał ładnie kupy, ale to jeśli ten narożnik nawet jak jest spróchniały, a nie wymaga jakiegoś naszego rzeźbienia wybitnego, to możemy go jakoś tam spróbować oderwać i przykręcić nowy. Albo nakręcić na niego drugi. <laughs> Nie? Jeszcze od zewnątrz. Poszerzyć go, powiększyć, no. Ratowanie starego ula, no to tylko polega na tym, że no, że on już ma na sobie ząb czasu i będziemy go po prostu tak, że będziemy mieli no, stary, nie? No ale nowy, o. <laughs> Ja też mam niektóre stare korpusy na pasiece i jestem z nich bardzo zadowolony. Nie? Taka filozofia. I połączenie tych jednościennych na przyszłość z tymi to jest, uważam, dobre rozwiązanie. Szczególnie jak będziemy prowadzić pasieczkę sobie taką jakąś tam przydomową i tak dalej, niedużą i ona będzie powstawać raczej z dłuższym czasem niż krótkim czasem, że nie chcemy tych pszczół mieć nie wiadomo ile, tylko kilka uli. Nawet jeśli, tak, to te jednościenne to możemy odsprzedać.
Nie? Na OLX-ie. A to może sobie stać w ogrodzie, tak? Bo na przykład ktoś ode mnie kupi 1, 2, 3, nie? No to nawet bez pszczół one będą stały, jak już były w nich pszczoły, to jest szansa, że przyleci jakiś rój, może kiedyś znowu nas napadną pszczoły, jak przyleci rój. Nie? I te ule będą sobie jakoś tam stały, nie? Tylko musimy o nie jakoś zadbać, najlepiej jeszcze je zaolejować, tak uważam, porządnie, całe, tą trzcinę, to wszystko, nie? <clears throat> Ja w mój ul, ten trzcinowy kompletny, to bym był w stanie wlać bańkę, piątkę oleju normalnie <laughs> tego lnianego. <laughs> Może bym wlał w niego nawet piątkę, może za dużo. Ale te 2,5 litra połowę to bym wlał, na pewno. <laughs> Na pewno. Tak. I wtedy to ten ul od zewnątrz już, nie? Porządnie. Jak od razu ul przyjedzie paczką, to od razu, nie? Pod werandę. I wtedy go sobie jak słoneczko wyjdzie, że jest tak, nie? Niewilgotno, to można go i osusza ładnie, to można go sobie malować. I wtedy on będzie chłonął. Raz go pomalujemy, przyjdziemy za 2 dni, znowu go pomalujemy. Nie, znowu przyjdziemy za 2 dni, znowu go pomalujemy. <laughs> Ten dach też, wszystko. I to wtedy będzie się trzymać. I w razie czego jednościenny też możemy pod ten dach trzcinowy jakoś tak postawić. I to tam będzie na pewno jakoś stało, nie? Zawsze to się jakoś oprze. No i tyle. <laughs> Taka przygoda. Do tych jednościennych oczywiście to ja mogę doszywać te różne, wszystkie różne maty, podorabiać te poduszki i tak dalej, i tak dalej. I to się zrobi, jeśli byśmy nawet tak rodzinkę trzymali, że na zimno i tu mata, i tu mata, i tu mata, i tu, czy jedną, nie? Tu, tu i tu, poduszka, nie? I u góry później by była mata jeszcze pod daszkiem. No rewelacja, nie? Rewelacja. <laughs> Nie? To by zrobił się taki ul właściwie trzcinowy w większości, nie? Tak. I wtedy no, jakbyśmy wstawili do ośmioramkowego, tu i tu tą moją matę szeroką, no to by nam zostało na 6 ramek miejsca. Nie? To na taką małą rodzinkę, a tak to jedną matę, więc tych mat by kilka miał. Wtedy bym mógł sobie spokojnie rządzić, nie? Z tymi pszczołami tam. Na kilka uli, no to to się porobi, nie? W 2-3 lata to byśmy porobili na 10 uli, to byśmy podorabiali, tak jakbym tak miał zamówienia tak co chwilę, to nie? To byśmy podorabiali, to byśmy zrobili, nie? Na spokojnie wtedy taka, nie? Ale to ktoś po prostu musi taki być, nie? Że on nie chce mieć dużo uli, że on chce mieć tylko kilka fajnych. Czy coś, czy później będzie miał jakąś koncepcję po tych dwóch ulach, że coś by chciał może trochę inaczej, to mu zrobię coś bardziej pod niego wtedy, nie? No to u mnie to można się różnie ugadać, tak?
No. I to było to wszystko. Po prostu chciałem tym filmikiem zaproponować to, że tak, jeśli chcemy się bawić w jakieś takie eko-pszczelarstwo, coś ten, to po prostu, jeśli chcemy później coś ode mnie takiego, to sobie kupić jednościenne 10-ramkowe. Tak? I to by było też, nie? Też by było fajne. Jak są marne pożytki, że są marne pożytki, to może też lepiej jest mieć, słuchajcie, ul, <coughs> który by mógł być taki, że tu by było, jak ktoś by chciał zimować tylko na jednym korpusie, tak? To by mógł mieć wtedy taki ul, żeby był to i dwie połówki. Tak? I wtedy by mógł nawet tak zimować, że tą połówkę by miał pod spodem. O, tak by było. I wtedy, nie? I by było superaśnie. Super by było. I tu by zimował razem z tą połówką. Później by mógł przerzucić tą połówkę też do góry. A u góry by była ta połówka i później by były te połówki i w ogóle pełno połówek. <laughs> I by mógł robić kwasem i tak dalej, i tak dalej. I to wtedy tak, nie? Ja uważam, że jak mamy takie marne, marne pożytki, ja nie wiem, ja może kiedyś będę trochę się pobawię w połówki, nie? Że nawet, że będę miał tych połówek, takich typowych i też może będę zimował na półtorej korpusa, nie? Ja też tak sobie myślę czasami, że takie coś będę kiedyś też wykonywał i wtedy też będę miał właśnie te połówki i że będę przeczerwiał połówkę, przeczerwię, srut pod kratę na drugą połówkę i wtedy srut jeszcze z powrotem te gniazdo, nie? No i zobaczy, i wtedy można różne rzeczy robić. I wtedy można matkę odebrać też, jak marny pożytek. Nie? <laughs> I to by było, nie? To by był tak, tak by mogło być też, na przykład. Więc też można się bawić z tymi połówkami, nie? Że jak mamy już te jednościenne, to wtedy tam jest też tych połówek, bo tę połówkę to można praktycznie włożyć pod dach tutaj trzcinowy i nie widać. Nie? No oczywiście, nie? Ten dach czasami może nawet leży na tej połówce, czy na czymś tam, jak jeszcze powkładamy, ale no, to nawet jeszcze może słoik by się tu zmieścił pod ten ukos. No jak w razie czego ktoś chce więcej też uli, to no to oczywiście nie. Załatwimy ładną blaszkę offset i wtedy będą z tym mniejszym skosem. Trzcina będzie pod blachą, nie? Będzie taka powałko, no, blacha. I tu będą jeszcze dziurki z siatką. Tak będzie. Nie? Ale to będą moje trzcinowe przemysłowe daszki. Jeszcze ich nie robiłem, nie? Bo po prostu nikt jeszcze nie chciał dużo uli, nie? Żebyśmy myśleli nad czymś, co by było lżejsze trochę, nie? I tak dalej, i tak dalej.
No, tu można różne rzeczy robić, tu nawet można porobić, że te narożniki by wchodziły w narożniki i wtedy no dla transportu, tak, dla transportu. Ale to ja wiem, że ule lubią takie jakoś coś spracować sobie troszeczkę z latami, więc te narożniki niekoniecznie by w siebie po latach pasowały. Nie, chyba żeby porobił duży zapas taki. No to też można tak spróbować, nie? No, ale to no. Tak to wygląda, więc to możemy, jeśli ktoś już chce więcej uli i tak by tak nie, że całą pasiekę, to też. Zacząć sobie od tych jednościennych, bo one zawsze się przydadzą. Tak, u mnie na pasiece mam i to, i to. Latem wożę w jednościennych pszczoły bardziej niż w trzcinowych. Te trzcinowe zawsze służą gdzieś jako gniazda takich rodzin wartościowszych, czy coś. Nie? I tak dalej. Najpierw po prostu wkładam pszczoły wszystko, co mam trzcinowe, a później dopiero ten, a na samym końcu jakieś kombinacje. <laughs> Więc tak, mamy tych wszystkich gadżetów, to jakikolwiek ul nie będziemy mieli, to do niego powkładamy pszczoły, tak? Na różne sposoby i to minie rok, dwa i będziemy już doskonale wiedzieć. Jak się tym tak fajnie jakoś zajmiemy, to będziemy wiedzieć, nie? Jak to porobić, że te pszczoły tam. Bardzo prostą rzeczą jest po prostu jakoś wpasować ramkę naszą, czy coś, do ula jednego z drugiego, nie? Że na przykład z wielkopolskiego do warszawskiego zwykłego, czy coś. I jak odbieramy starą matkę, to tam sypiemy tej młodej pszczoły i tam się zacznie dziać. Możemy nawet powycinać plastry, powkładać do innych ramek, no pobawić się na początku, tak? A później jak już mamy te ramki pobudowane, to już jest, nie? Tylko lepiej. I robimy odkłady ze starych matek na właśnie na ulu, który zagnieżdżamy obok nawet. Obok. Obok i możemy na drugi dzień możemy jeszcze przyjść i zobaczyć, o tu mało pszczoły jednak wsypałem, to jeszcze dosypię. I jeszcze nie, dosypię na przykład młodej pszczółki gdzieś tam z plastra. Czy na drugi dzień jeszcze, no można różne rzeczy, naprawdę, można wtedy się... No ja uważam, że z pszczołami to można się tak, słuchajcie, bawić, tak, do pewnego okresu, tak? W sierpniu już najlepiej jak się będą układać do zimy, nie? Tak myślę. W moim pożytku. Słuchajcie, no to wszystko jeszcze zależy od tych pożytków i ten dobór tych uli. Jakiś. Ja to w ogóle jestem uparty strasznie na ule wąskie, ale ja wiem, że do takiego wtedy jakbym miał dowiązać maty, to te maty zrobią już go węższego. Ten ul. I to wtedy można tymi matami dużo manewrować ulu. Jeśli mamy mniejszy pożytek i tak dalej, to ta mata nam zagraca dwie ramki, nie? To już budujemy wieżę na 8 lecąc. Nie? Te dwie ramki uważam, że to też potrafi być dużo. I to by było to wszystko. I życzę miłego wieczora.